Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Passing Pineview Forest. Jak widać, ten horror ma ostrzeżenie, żeby nie grały w to osoby, które mają problemy z sercem, ani kobiety w ciąży. Zobaczymy, czym jest ta gra, która ma bardzo dobre recenzje na Steamie. No i wyszła ledwo parę dni temu. Czeka tutaj na mnie nagroda, jak ją już przejdę. O, nawet jest po polsku. Kto by pomyślał. Co mamy w opcjach? Jakość obrazu. Wysoka, wysoka. Dobra. Zacznijmy w to grać. Generalnie chodzi o to, żeby przejść przez las. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Nie wiem, czy coś strasznego się będzie działo w tym lesie, czy nie za bardzo. Ale myślę, że zaraz się przekonamy. Czyż nie? Dawno nie grałem w żaden horror. Horror. Aha. Mogę biegać w nieskończoność? Gówno widzę, jak zawsze. No, graficznie nie jest to może jakiś szczyt, ale nie jest też źle. Ej, wydawało mi się, że to ma być las iglasty, a nie ee, jakieś same drzewa liściaste. No dobra, w każdym bądź razie ee, no ostatnim horrorem takim na serio, jaki grałem, to był chyba najlepszy horror ever, czyli Obcy Izolacja. Mam lekkie opóźnienie z wrzucaniem odcinków niestety, ale pliki mają po trzy gigabajty, więc trochę dużo generalnie. No dobra, rozkoszujmy się klimatem tej gry. Hello?
Ale szybko wchodzę po schodach. Dobra. Wow. Jaka brzydka wanna. Hmm, hmm, hmm. Jakieś kroki słyszę. I to nie moje. Coś tu się świeci? Nie. Rozumiem, że te domki to tylko podpucha, żeby wydłużyć czas gry. Zobaczmy, co się będzie dalej działo. Nie widziałem jeszcze, żeby ktokolwiek w to grał, mówiąc szczerze, na YouTubie. Ale też wątpię, żeby to był pierwszy filmik z tą grą. Na tym serio polega cała gra, że się ją biegnie po prostu. Widzę, że wszystkie ścieżki i tak się łączą w jedną. Kapliczka. Słychać sowy. O kurde! <laughs> O, fuck you. Czyli rozumiem, <laughs> że to jest ten jumpscare. Okej. No, ciekawe zakończenie. Eee, no dobra, to było Passing Pineview Forest. <laughs> O, jeśli macie ochotę zagrać w to sami i zobaczycie, gdzie dojdziecie, to link do produkcji wrzucę na dole. Andre Burger. Fajne imię i nazwisko. Znaczy, nazwisko. Mm. No. To jest gra darmowa, więc możecie ją sprawdzić. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!